Cześć, witam Was w kolejnym filmie. I dziś zapraszam Was na taki początek dwufilmikowej miniserii, powiedzmy podróżnej, ponieważ wybieram się na urlop. W zasadzie pewnie jak ten film oglądacie, to już na urlopie jestem, ponieważ staram się trochę filmów nagrać zawczasu, żeby mieć coś do wrzucenia w trakcie mojego urlopu właśnie. Więc nagrałam dla Was dwa filmy, jeden z produktami, które ze sobą zabieram na dwutygodniowy, troszeczkę ponad dwutygodniowy urlop i drugi film, który pojawi się wkrótce, będzie to film, w którym pokażę Wam kosmetyki, które zabieram ze sobą do bagażu podręcznego, ponieważ mój lot jest ponad 24 godziny. Ale dzisiaj pokażę Wam po prostu, co ze sobą zabrałam. Zmieściłam wszystko w dwóch pojemnikach. Tutaj mam pielęgnację, a w tym pojemniku, w tej kosmetyczce mam kolorówkę. Oprócz tego mam jeszcze jedną kosmetyczkę tutaj, do której wrzucę wszystkie moje pędzle, które chcę zabrać. Zacznę może od pielęgnacji. To jest moja ulubiona kosmetyczka podróżna. Jest doskonała, ponieważ ma mnóstwo kieszonek. Po otwarciu tutaj mogę ją zawiesić po prostu w łazience i mam łatwy dostęp do wszystkiego, co jest mi po prostu potrzebne. I tak to wygląda po wyciągnięciu dwóch rzeczy, które zajmowały dużo miejsca i wyglądały źle. Staram się wszystko dosyć sprawnie tutaj ułożyć. I podróżując na tak krótkie terminy, powiedziałabym, staram się zabierać jak najmniej kosmetyków pełnowymiarowych, jedynie takie, których wiem, że na przykład nie mogę zastąpić niczym innym, że bardzo je lubię i chciałabym zabrać produkt pełnowymiarowy. I tym razem zabiorę takie cztery produkty, chyba cztery, może pięć. Pełnowymiarowe zabiorę moje serum z firmy Antipodes, to jest serum o nazwie Hosanna. I to jest serum nawilżająco, napinające powiedzmy skórę, bardziej nawilżające, ja go do tego właśnie używam. Drugi produkt, który będzie pełnowymiarowy, jest to Dermalogica, jest to Solar Defense Booster, czyli to jest mój filtr do twarzy. I trzy kolejne kosmetyki pełnowymiarowe, to są kosmetyki, które dopiero niedawno dostałam do przetestowania. Miałam okazję uczestniczyć w inauguracji tej firmy w Australii. I jest to firma Skin, pisana przez Z. Pierwszy jest to płyn do mycia twarzy. To jest taki płyn o formule krem, który zmienia się jakby w formułę bardziej oleistą. Drugi produkt, który zabieram, jest to krem na dzień. I ostatni produkt, który zabieram, który jest pełnowymiarowy, jest to również z tej samej firmy mgiełka nawilżająca do twarzy. I to jest mgiełka, która także jest przydatna przy na przykład poparzeniach słonecznych, które mogą się zdarzyć na urlopie. Ona jakby wspomaga gojenie tego wszystkiego i wspomaga jakby proces regeneracji skóry, więc myślę, że może być przydatna. Mam tu jeszcze takie małe opakowanie produktu złuszczającego. To jest jeden z moich ulubionych produktów, również organiczny, jest to z firmy The Organic Skin Company, jest to Brightening Almond Seed Facial Exfoliant. I po raz pierwszy użyłam próbki rok temu właśnie też z okazji wyjazdu i tak mi się spodobał efekt, zapach tego produktu, działanie, że kupiłam produkt pełnowymiarowy, który nie jest może bardzo duży, ale dzięki temu właśnie będzie się dobrze sprawdzał w podróży. Oprócz tego zabieram także kilka saszetek, głównie szamponów, odżywek, masek do włosów. Tutaj te wszystkie próbki to są saszetki z szamponami i odżywkami. Myślę, że nie będą mi bardzo potrzebne, ponieważ w hotelach najczęściej kosmetyki takie podstawowe, pielęgnacyjne są, czyli jakieś tam płyny do pod prysznic, szampony, odżywki, więc wzięłam tu kilka próbek na wszelki wypadek. I także zabieram ze sobą próbki maski Glam Glow, gdybym przypadkiem może miała kiedyś wieczorem czas i ochotę właśnie na zrobienie sobie maski. Dalej zabrałam też taką miniaturkę płynu pod prysznic na wszelki wypadek ponownie, gdyby może akurat okazał się przydatny, gdyby gdzieś tam czegoś brakowało. Zabieram także płyn micelarny z Garniera i tutaj przylałam takiego pojemniczka podróżnego. Ja zawsze kupuję takie zestawy pojemników podróżnych przed właśnie jakimiś wyjazdami. I oprócz tego zabiorę także płyn do dezynfekcji, do takiego szybkiego mycia pędzli, gdyby akurat, no bo myślę, że może być potrzebne. Nie chciałabym używać pędzla na przykład do podkładu tego samego przez 2 tygodnie, to raczej nie jest za bardzo higieniczne. Oprócz tego do takich małych pojemniczków przełożyłam także krem na noc, to jest krem Emma Hardie. I też nie nałożyłam go tutaj zbyt dużo, ponieważ on jest bardzo wydajny, jest dosyć gęsty, więc myślę, że na wakacjach w temperaturach dosyć wysokich nie będę używała go tak dużo. I do takiego małego pojemnika przełożyłam także krem pod oczy. Też z takich miniaturek na wszelki wypadek zabieram także małe masło do ciała. To jest Pure Fiji Body Butter o zapachu Orange Blossom, czyli o zapachu pomarańczowym. Bardzo przyjemny taki letni zapach. Oprócz tego zabiorę także perfumy. To jest takie małe opakowanie Marc Jacobs Daisy Oh So Fresh, więc akurat idealnie pasuje tutaj do jednej z kieszonek. I zabiorę także taką podróżną maszynkę do depilacji. To jest coś nowego u mnie, jeszcze nie wypróbowałam. To jest z firmy, to jest Venus. I to jest taka miniaturowa, powiedzmy, maszynka do depilacji. Więc jest idealna właśnie w podróży. Do tego przychodzi w takim opakowaniu, które tutaj ma otwory, więc dopuszczamy do tego produktu powietrze, żeby tam nic się nie zaczęło rozwijać, jakieś różne bakterie. Do tego to jest maszynka, która ma aż 5 ostrzy, więc myślę, że będzie idealna. I tak jak czytałam różne recenzje na jej temat, to jest bardzo komfortowa, dobrze jej się używa mimo tego małego, tej krótszej rączki, więc mam nadzieję, że u mnie też sprawdzi się bardzo dobrze.
I to tyle z pielęgnacji. Teraz pokażę Wam jeszcze, co zabieram z kolorówki. Całą kolorówkę mam w takiej małej kosmetyczce. Zabieram tylko naprawdę podstawy, ponieważ myślę, że będzie to raczej urlop bardziej aktywny, więc nie będę miała zawsze czasu, żeby się jakoś pomalować dokładnie, żeby się do tego bardzo jakoś przyłożyć. Ja też nie zawsze to robię, nawet na co dzień. Zazwyczaj mój makijaż jest bardzo podstawowy, więc pokażę Wam, co ze sobą zabieram. Podkład, który wezmę, jest to MAC Face and Body. I to jest jedyny produkt, który włożyłam do oddzielnego opakowania. Gdyby przypadkiem w trakcie lotu na przykład zmiany ciśnienia jakoś wpłynęły na opakowanie nie tak jak powinno, wtedy to wszystko zostanie tutaj i nie rozpłynie się po całej kosmetyczce. Normalnie zabrałem pewnie krem CC z firmy It Cosmetics, ale właśnie mi się skończył 2 dni temu, więc aktualnie muszę kupić kolejne opakowanie, więc zabieram to, które też już niewiele tutaj zostało, więc myślę, że może uda mi się akurat ten produkt skończyć w trakcie urlopu. Jeżeli chodzi o korektor, zabiorę MAC Pro Longwear. Jest to mój ulubiony korektor, nie wyobrażam sobie <laughs> wyjazdu bez niego. Jest też niesamowicie wydajny, mam go troszeczkę ponad rok pewnie i jeszcze została mi może 1/3 opakowania, więc może 1/4, ale mimo wszystko jest tego dosyć jeszcze dużo. Kolejny produkt jest to Trio Ambient Lighting Powder z firmy Hourglass. Ostatnio tego odcienia tutaj Dim Light używam jako pudru bardzo często i podoba mi się ten efekt, więc postanowiłam, że chciałabym go zabrać, a przy okazji ten zestaw ma także rozświetlacz, który też ostatnio bardzo często, ostatnio często noszę rozświetlacz z firmy The Balm, Cindy Luminizer, ale nie chciałam brać konkretnego jeszcze innego produktu, skoro mam go tutaj w zestawie. Mam tu też taki produkt, który bardziej się nadaje jako bronzer, więc 3 w jednym, myślę, że bardzo wydajne rozwiązanie, bardzo dobre właśnie również w podróży. Jeżeli chodzi o róże, zabiorę dwa. To jest Tarte Exposed, więc to jest taki odcień bardziej naturalny, wpadający w takie właśnie bardziej naturalne tony, a ten jest to Immortal Flower. Tutaj mam waciki włożone do środka, żeby przypadkiem nic tam się nie pokruszyło. A to jest róż, pokazywałam go wielokrotnie, to jest róż takiej bardziej brzoskwiniowej tonacji, który właśnie nadaje się do innych, na przykład ust, do innego produktu na ustach, który bym akurat tego dnia nałożyła. Dlatego zabieram dwa, żebym właśnie mogła różne odcienie na ustach także nałożyć, które będą do tego pasowały. Zabiorę także bazę z firmy Hourglass, jest to Veil Mineral Primer. Ona jest fajna, ponieważ właśnie na takie może bardziej do takich klimatów troszeczkę bardziej wilgotnych, do takich miejsc, gdzie może być troszeczkę bardziej jakby parno. On może się bardzo dobrze sprawdzać, lepiej utrzymuje makijaż właśnie, więc postanowiłam, że skoro to jest też takie małe opakowanie, to nie jest pełnowymiarowy rozmiar, postanowiłam, że akurat nie jest to duże, mogę zabrać.
Następnie zabieram także Gimme Brow z Benefitu jako taki produkt do szybkiego podkreślenia brwi. Na dzień mi zupełnie wystarczy. Na filmach często staram się dodać produkt, który zdefiniuje brwi lepiej. Dzisiaj mam tylko też Gimme Brow i mi się ten efekt podoba, wystarczy mi coś takiego właśnie na co dzień. Zabieram także bazę pod cienie, jest to baza Lorac Behind the Scenes. Jedyna paleta, którą ze sobą zabieram, paleta cieni. Dam Wam chwilę na zgadnięcie może, jeżeli Wam się uda. Jest to paleta z firmy NARS, jest to And God Created the Woman. I ona jest fajna, bo jest bardzo mała, to jest również wielkości mojej dłoni, środka mojej dłoni. I ma idealny zestaw kolorów właśnie podróżny. Te dwa kolory tutaj bardzo lubię. Często je noszę, tak ma też taki średni odcień takiego siwego jakby brązu. Ma różne tutaj odcienie ciemnych brązów, czarny. Jedynie, czego mi tutaj brakuje, to cienia do podkreślenia łuku brwiowego, jakiegoś takiego bardziej matowego, ale myślę, że mogę sobie bez tego poradzić. Na pewno wystarczy mi taki zestaw do jakichś podstawowych makijaży, na przykład na wieczór bym gdzieś wychodziła. Oprócz tego zabieram także kredkę z firmy Max Factor, to jest odcień Natural Glaze, to jest kredka oczywiście do podkreślenia linii wodnej. Zabieram jeden liner, jest to liner w odcieniu Cinnamon, jest to Art Liner, jest to odcień złoty, ponieważ uwielbiam właśnie efekt takiego złotego linera na moich powiekach. Wolę definiować sobie oczy w ten sposób, niż używając ciemnych kolorów, szczególnie właśnie na urlopie. Myślę, że taki odcień będzie ładniejszy. Jak się opalę, to już w ogóle. I do tego zabieram także tusz z firmy CoverGirl, jest to Clump Crusher, mój absolutny ulubieniec, więc nie wyobrażam sobie wyjazdu bez niego. Jeżeli chodzi o usta, to nie mogłam się zdecydować, mam tutaj najwięcej, ponieważ nie byłam pewna, co chcę zabrać i trochę mi zajęło czasu jakby wybranie produktów, które będą mi wystarczyły do różnych makijaży i do różnych na przykład strojów, które ze sobą na przykład zabiorę. Wezmę sobie jeden błyszczyk, jest to Color Elixir z firmy Maybelline w odcieniu 005 Breathtaking Apricot. To jest taki właśnie brzoskwiniowo-koralowo, pomarańczowy powiedzmy odcień, który będzie pasował dobrze do różu z MACa. Następnie zabiorę także szminkę z firmy Lancome, jest to Rouge in Love w odcieniu Coral in Love. To jest jeden z moich ulubionych szminek, już zużyłam jej myślę, że połowę przynajmniej. Oprócz tego także taki szminko-błyszczyk, tak to nazywam, z firmy Sonia Kashuk, jest to Sheer Luxe Lip Color, tak? Shine Luxe Sheer Lip Color w odcieniu Sheer Pink Lust, to jest numer 21.
Zabiorę także Soft Matte Lip Cream z firmy NYX i to jest odcień Antwerp, jeden z moich ulubieńców również. I to jest taki też koralowy odcień różu, zależy... On czasami wygląda dla mnie różnie, czasami wygląda bardziej koralowo, czasami bardziej różowo, więc to jest taki produkt, powiedzmy, że kameleon prawie, w zależności od tego, co mam na pozostałych częściach twarzy. I ostatni produkt jest to produkt z firmy Bite Beauty, jest to kredka dokładnie z serii High Pigment Pencil w odcieniu Corvina. I to jest taki żarówiasty, bardzo intensywny, również taki wpadający troszeczkę w koral róż, który myślę, że na wakacjach będzie właśnie idealny. I to tyle z kolorówki. Myślę, że udało mi się ograniczyć naprawdę do niezbędnego minimum, może oprócz produktów do ust. I myślę, że to będzie tyle. Niczego co innego jeszcze nie planuję zabrać. Takie zestaw spokojnie mi wystarczy, a poza tym, ponieważ lecę do Stanów, na pewno też odwiedzę Sephora, Ulta, jeżeli znajdę i na pewno w coś się też zaopatrzę, więc raczej nie będzie mi brakowało kosmetyków. <laughs> Na pewno, więc tyle myślę, że mi wystarczy. Na koniec jeszcze może pokażę Wam tak szybko, jakie zabieram pędzle. Wszystkie zmieszczą mi się do takiej jednej małej kosmetyczki. Do twarzy będzie to 5 pędzli, oczywiście do podkładu, do pudru, do różu, rozświetlacza oraz do korektora. Nie będę tutaj się jakoś wgłębiała w nazwy tych pędzli dokładne. I do oczu troszeczkę pewnie zabieram za dużo, więc jeśli to jest to potrzebne, ale to są małe pędzle, dużo nie zajmują, więc myślę, że nawet gdybym nie użyła, to nic takiego się nie wydarzy. Zabiorę ich 6 do oczu i jeden pędzel do ust. Gdybym malowała takimi na przykład mocniejszymi odcieniami usta, tymi kolorowymi różami, to myślę, że może się przydać właśnie pędzel do ust. A do oczu zabieram 5 pędzli z firmy Bdellium, z zestawu, który kupiłam na IMATS w Sydney. Takie podstawowe to jeden płaski pędzel, dosyć duży, płaski pędzel mniejszy, pędzel do rozcierania, jeden drugi i taki mały pędzel jeszcze do na przykład podkreślenia wewnętrznego kącika. I oprócz tego zabiorę także pędzel z firmy Inglot, to jest 7FS i to jest pędzel, którym nakładam często właśnie produkt rozświetlający pod łuk brwiowy. Tyle w tym filmie, bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny film, w którym pokażę Wam, co zabieram ze sobą do bagażu podręcznego do przetrwania podróży dwudziestokilkugodzinnej w samolocie. Do zobaczenia już niedługo.